Tomek Czereśniak Tomuś Tomek, fikcyjna postać literacka, a także filmowa, z książki Janusza Szymanowskiego i polskiego serialu telewizyjnego pod tytułem Czterej pancerni i pies tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt. Był strzelcem radiooperatorem w czołgu Rudy. Syn chłopa ze Studzianek. Dołączył do załogi w Gdańsku. Był bardzo przywiązany do swego wiejskiego pochodzenia. Z polecenia ojca zbierał po drodze wszelkie pożyteczne rzeczy, które Niemcy uciekając porzucili. Wprowadził do załogi Rudego wiele humoru. Gdy Niemcy zaminowali most, nie bał się go rozminować. Grał na akordeonie. Gdy Jan Kos został dowódcą, on zajął jego poprzednie miejsce. Gdy w odcinku szesnastym załoga otrzymała nowy, pięcioosobowy czołg, zajął miejsce Gustlika jako ładowniczy, Gustlik został działonowym. Przez niemal cały serial jest szeregowym, ale na ślubie Janka i Marusi oraz Gustlika i Honoraty, odcinek dwudziesty pierwszy dom nosi już dystynkcję kaprala. W serialu w jego osobę wcielił się Wiesław Gołas. Tomek został wprowadzony do serialu w drugim sezonie drugim tomie powieści, w miejsce poległego Olgierda Wasyla. Pierwszy sezon pierwszy tom skończył się wraz z zakończeniem szlaku bojowego pierwszej Brygady Pancernej na początku kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Kolejne części powstały na prośbę widzów. Wyczerpana po ciężkich bojach na Wale Pomorskim i Pomorzu Gdańskim brygada nie mogła wziąć udziału w dalszych działaniach bojowych pierwszej Armii Wojska Polskiego. W połowie kwietnia została jednak sformowana kompania dziesięciu sprawnych czołgów T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć pod dowództwem porucznika Pawła Dobrynina, którą włączono w skład czwartego Pułku Czołgów Ciężkich. Załogi uzupełniano czołgistami brygady wracającymi ze szpitala oraz żołnierzami z uzupełnienia po szkołach pancernych. Tomasz nie służył wcześniej w armii, prawdopodobnie walczył wśród partyzantów lub im pomagał i nie przeszedł przeszkolenia, jednak jest waleczny i szybko odnajduje się w wojsku. Pierwowzorem młodego Czereśniaka miał być Ludwik Jędruszko.